Cześć, tutaj Price i um, to nie jest żaden kolejny odcinek. Um, będę robił przerwę um, ze względu na to. Przerwę krót, krótszą bądź dłuższą, zależy od um, moj, mojego w sumie samopoczucia. E, nie mam kurwa siły ostatnio nagrywać. Um, nie mam siły w ogóle gadać. Um, na pewno skoń, skończymy, e, znaczy na pewno, kurwa, no i, no i się zaczyna, no i się zaczyna, o, to, o tym, co, co wam mówiłem. Muszę kilka rzeczy ogarnąć, na przykład takich, muszę skończyć palić. Um, jak mi się skończą fajki, to po tych, po tych fajkach to będę musiał dwa tygodnie e, zrobić sobie detoks e, w, sprawie, w tej sprawie. Znaleźć robotę po pierwsze. E, bo w sumie w prawdzie rzeczy teraz praktycznie jestem bezrobotny. No i e, już kurwa nie wiem, już rok wam mówię o tym, że będę chciał em, kupić nowego kompa. Mm, oraz V R-a. Ale to, no to, to, to na to się trochę też przedłuży. Um, bodajże trzy cztery miesiące powinienem mieć już wszystko, jeżeli się postaram nad tym. A tak i prawdzie rzeczy YouTube mi nie przeszkadza, ale um, po prostu nie będę miał czasu na to, bo będę musiał się skupić głównie teraz na robocie, znalezieniu pracy jakiejkolwiek. Kurwa mać. E, znalezieniu pracy jakiejkolwiek i skończeniu właśnie palić, nie? Um, a problem jest taki z paleniem, nie wiem kurwa, czy palicie, czy nie palicie, ale problem jest taki, że przez pierwsze dwa tygodnie będę jak skar- zużyta skarpeta. Ja potrafię, jak ja jeden dzień nie paliłem, to czułem się jak totalnie zużyta skarpeta. Nie miałem siły na nic. A jak ja mam jeszcze skończyć z tym, to ja muszę sobie zrobić totalny detoks. Czyli um, zupełnie dwa tygodnie bez niczego. No, dwa tygodnie, no to pierwsze. Bo przez dwa tygodnie, jak ja tam patrzyłem tutoriale na YouTubie, To przez pierwsze dwa tygodnie człowiek, zależy od też ile się pali, e, to człowiek n- nie ma cały czas chęć, żeby coś wziąć, nie? Ja prawdopodobnie do końca życia już będę miał z tym, że będę szukał po kieszeniach, czy fajki mu wziąłem. Ale mm, najważniejsze jest to, żeby przez pierwsze dwa tygodnie nie wziąć fajki do mordy. Mm, jeszcze dzisiaj, czyli szesnastego, jak to nagrywam, lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Eee, będę palił, ale od siedemnastego, może dzisiaj nawet i skończę. Eee, będę dwa tygodnie si- siedział i wegetował, aż mi zejdzie nikotyna z mózgu, bo ona się tak długo utrzymuje w organizmie. I będę musiał po prostu to wyciągnąć, kurwa, ze swojego organizmu. Przez co, no, jak mówiłem, dwa tygodnie będę siedział wkurwiony i będę um, wegetował. Um, jak totalne warzywo. Więc mm, przypuśćmy datę. E, załóżmy, że może marzec, może w końcu zacznę w końcu funkcjonować jakkolwiek. Pójdę do roboty. Um, no i e, jeżeli będę miał czas, to wtedy jeszcze coś nagram, nie? Mam tam do, jakiś filmik z Fallouta dla was. Nie wiem, czego dzisiaj wrzucę. Um, już go, kurwa chyba tydzień albo dwa tygodnie temu nagrałem. Um, no i no i co? Może będę wrzucał odcinki, ale rzadziej. Będę chciał teraz się skupić na robocie. No i e, na pewno pierwszy odcinek taki po tej przerwie prawdopodobnie e, z detoksem na YouTube'a również. E, wrzucę od razu e, odcinek z ze składania kompa może. E, zależy też od tego, czy będę miał kasę. Mm. Mogę wam szczerze powiedzieć, że to będzie w okolicach czterech pięciu tysięcy. A na to też trzeba mieć kasę, nie?
Kurwa. No kurwa, ja, ja muszę naprawdę skończyć tym kurwa gównem. Nie wiem, ile to mi zejdzie. Um, może to jest minimum. Za dwa tygodnie zobaczycie odcinek pierwszy, jaki wrzucę po tym detoksie. Maksymalnie to będzie do kurwa pół roku, więc e, jeżeli do pół roku e, nie wrzucę jakiegoś film, filmu, czyli kurwa no do kurwa października, nie wrzucę jakiegoś żadnego filmu, to znaczy możecie uznać, że umarłem. <laughs> Em, no i co? Mm, raczej nie umrę, no ale co, co można powiedzieć? Że ra raczej zdechnę pizdu. O, kurwa, repeat. <laughs> Zajebistą koszulkę ubrałem na nagranie. Mm. No i... No i co? Do połowy roku mogę wam szczerze powiedzieć, że raczej uzbieram in, i kasę na kompa oraz i na V R-a. Jeżeli się naprawdę skupię na tej robocie, nie będę pierdolił. Mm. No i co? Życzę wam, kurwa, szczęśliwego pół roku. A ja żegnam się z wami na ten okres. Będę musiał na pewno też nauczyć się, kurwa, znowu nagrywać. Dobra. Bajo. Sami się też skupcie na tym, co dla was najważniejsze. E, I właśnie mi się wyłączyły słuchawki, bo kurwa nie, nie słuchałem muzyki. E, no i co? Nie palcie. Nie. Bajo. I nie wiem. Obejrzyjcie sobie stare odcinki w międzyczasie.